Cześć, jestem Dominik, mam firmę Wido, świadczymy kompleksowe usługi budowlane, wykończeniówka, remonty, montaże, modernizacja. Nasze ekipy doskonale sobie radzą ze wszelkimi tematami. Możemy murować, budować, tynkować dowolnym produktem, tynkiem gipsowym czy cementowo-wapiennym. Dzisiaj pokażę Wam, jak przyspieszyć pracę na budowie. Oto jest inwestycja, na której będziemy dzisiaj wykonywali tynki gipsowe. Ostatnio dostałem od Knaufa tynk gipsowy M P siedemdziesiąt pięć Aqua. Pierwszy na rynku innowacyjny tynk z dodatkami hydrofobowymi. Przeznaczony do pomieszczeń mokrych typu pralnia, suszarnia, łazienka. Zacząłem na nim pracować, jest nas naprawdę świetny. Zresztą sami zobaczycie. Tam zastosowaliśmy diamant, bo jest to najtwardszy tynk gipsowy na rynku. Ma zwiększoną odporność na uszkodzenia mechaniczne. Przechodzimy do łazienki, zmieniamy produkt i jedziemy dalej. Produkt ten dopiero się pojawił i od razu zrewolucjonizował tynkowanie pomieszczeń wilgotnych. Teraz już nie trzeba zmieniać technologii z tynków gipsowych na cementowo-wapienne. A przy tym wszystkim ten tynk jest w pełni bezpieczny do użycia w pomieszczeniach mokrych. A to dzięki dodatkom hydrofobowym. Ma bardzo niską nasiąkliwość oraz chłonność wody. Jak dla mnie jest lepszy od tynków cementowo-wapiennych. Druga bardzo ważna rzecz, jak doskonale wiecie, tynki gipsowe wykonujemy szybciej, łatwiej i szybciej one dojrzewają, dzięki czemu możemy szybciej wykończyć ściany. Zyskują na tym wszyscy, my tynkarze, no bo szybciej i więcej możemy zrobić, no i inwestorzy, no bo szybciej wykonamy nasze prace. Zobaczcie teraz, jak w praktyce wygląda praca tym tynkiem. Technologia nakładania tego tynku jest taka sama jak innych tynków gipsowych, dzięki czemu prace przebiegają szybko i sprawnie. Jest jeszcze ważna cecha, o której warto wspomnieć. Parametry tego tynku pozwalają na obciążenie go bardzo ciężkimi płytami o wadze nawet do czterdziestu kilogramów na metr kwadratowy. Dla porównania inne tynki gipsowe mają obciążenie około dwudziestu pięciu kilogramów na metr kwadratowy. Tynk M P siedemdziesiąt pięć Aqua łatwo się obrabia, lekko pracuje pod łatą. Możemy go równomiernie rozprowadzać. Tak wygląda dobrze przygotowana ściana pod okładziny ceramiczne. Nie gładzimy, nie gąbkujemy, nie docieramy. Im większa chropowatość, tym lepiej. Szybkość pracy, łatwość obróbki, praca na tym samym sprzęcie. Na dodatek doskonałe parametry. Mnie ten produkt przekonał. Biorę go.